W tym roku po raz pierwszy Wydawnictwo Szkolne P W N postanowiło zmienić formułę konkursu i sprawdzić umiejętności uczniów w praktyce. Dlatego zaproponowaliśmy taką nowatorską formę sprawdzenia tych umiejętności poprzez spektakl teatralny.
Komm und tanz mit mir.
Oh, wer singt so schön?
Hallo, guten Tag, Rotkäppchen. Wohin so eilig? Was machst du hier so ganz allein? Wohin gehst du?
Ich gehe zu meiner Oma, sie ist krank.
Dostałam do domu broszurę z wydawnictwa P W N, w której właśnie zobaczyłam, że można coś takiego zorganizo-, zorganizować. Oczywiście pomysł mi się bardzo spodobał. Zachęciłam swoje dzieci, które uczę.
W przedstawieniu Czerwonym Kapturku grałam rolę mamy. Byłam mamą Czerwonego Kapturka.
Gram rolę Czerwonego Kapturka, którą wybrała mi pani.
Gram rolę pszczółki.
Gram rolę zajączka i najbardziej mi się podobało, kiedy wilk zjada babcię.
Oh mein Kind, du bist so groß.
Ja, ich bin groß und stark. Ich bin der Wolf.
Oh nein, nein, Hilfe, Hilfe.
Byłem narratorem i zacząłem i zakończyłem przedstawienie.
Grałem myśliwego.
Ja grałam myszkę i myszka dawała Czerwonemu Kapturkowi cebulę.
Oczywiście dzieci są bardzo chętne do takich e, różnych przedstawień. Spotykaliśmy się bardzo dużo. Pierwszy spektakl nagrywaliśmy w domu i w plenerze, natomiast e, dzisiejszy spektakl tutaj w naszej szkole, e, w naszej sali.
Chcę podkreślić, że jest to finał konkursu DaF-Kenner, a tutejsza szkoła i ci artyści, przed których przed chwilą oglądaliście, zdobyli główną nagrodę, pierwsze miejsce. Pokonali sto jedenaście szkół w swojej kategorii.
No, radości naszej nie było końca, kiedy pani Martyna zadzwoniła do nas z informacją, że mamy pierwszą nagrodę.
Każdy sukces ma wielu ojców i na pewno tego sukcesu by nie było, gdyby nie zaangażowanie pani Hanny Żarnowskiej, która była inicjatorem i opiekunem. Zapraszamy panią Hannę. Dla pani chcemy wręczyć dyplom i pierwszą nagrodę w imieniu wydawnictwa P W N.
Chciałabym również podziękować wszystkim rodzicom bardzo serdecznie i życzyć sukcesów dalszych w nauce języka niemieckiego im dzieciom.
Dziękujemy pani dyrektor za to, że jest nie, język niemiecki w tej szkole, za to, że jest możliwość, by dzieci korzystały z dobrych pakietów, jakim są pakiety wydawnictwa P W N, i cieszymy się, że możemy współpracować, liczymy na dalszą współpracę. Dziękujemy bardzo.